Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na króciutki odcinek związany z literą, a jednocześnie z sylabą O. Jeżeli ta tematyka Was interesuje, to po pierwsze like, czyli łapka w górę, a po drugie, no właśnie, O, litera czy sylaba? Otóż O to litera, ale pełni ona również funkcję sylaby. Popatrzcie, posłuchajcie i poćwiczcie na równi ze mną. Sylabą, a jednocześnie literą O rozpoczyna się bardzo wiele wyrazów. Jakich? Na przykład imię dziewczynki Ola, albo wyraz oczy, albo osioł, albo obiad, olej i ogień. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od imienia Ola. O-la. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie oczy. O, czy. A teraz osioł. O, sioł. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie obiad. O, biad. Teraz olej. O, lej i ogień. O, gień. Zauważcie, że litera, a jednocześnie sylaba O może również wystąpić na początku w postaci małej albo wielkiej litery. Na przykład Ola zapisana jest, jak widzicie, wielką literą O. Natomiast pozostałe wyrazy oczy, osioł, olej, obiad, ogień są zapisane małą literą albo sylabą O. A dłuższe, trzysylabowe wyrazy zaczynające się sylabą O, proszę bardzo, oliwa, ogórek, owady. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie oliwa. O, li, wa. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie ogórek. O, gu, rek. Teraz owady. O, wa, dy. Literą O, która jednocześnie sama w sobie jest sylabą, rozpoczyna się również wyraz osa, albo oko, lub też owoce. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Osa, o, sa, oko, o, ko, owoce, o, wo, ce. A czy litera O, będąca zarazem samodzielną sylabą, Może znaleźć się na końcu wyrazów? Tak, na przykład w wyrazie kakao albo wideo. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu kakao. K, K, O. A teraz wyraz wideo i jego sylaby W, D, O. Zapraszam Was teraz do odczytywania tekstów obrazkowo-wyrazowych. Zaczynamy. O! Mama. Mama ma dziecko. O, mamo! Spróbujmy raz jeszcze przeczytać ten tekst. Może w troszkę szybszym tempie. Zaczynamy. O! Mama. Mama ma dziecko. O, mamo! Moi drodzy, nasz dzisiejszy odcinek dobiegł końca i mam nadzieję, że nie sprawił Wam żadnych problemów. Mało tego, podobał Wam się, dlatego poproszę o kciuki w górę, czyli lajki. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam na kolejny odcinek i spotkanie z kolejnymi sylabami. Trzymajcie się, buziaki dla Was, hej!